Kolejny nasz odcinek z samoobrony. Trzeba wziąć pod uwagę, że my pokazujemy ją w takiej formie elementarnej troszeczkę. Rzeczywistość jest inna, bo zawsze ten napastnik będzie w miarę brutalny, dynamiczny, no ale powiedzmy na razie kodujemy podstawowe ruchy, a później można ćwicząc doskonalić. Weźmiemy sobie dzisiaj uchwyt przed. Na co trzeba uważać?
To się wam potem oboli,
Kolano, żeby nie uderzył tu. Trzeba uważać, czyli mówiłem, żeby lepiej stanąć w takiej pozycji. Trzeba uważać, żeby z główki nie przywalił, bo to jest bardzo popularne, ale trzeba też no, zdecydowania szybkości zaskoczenia. No, dla nas, jak my jesteśmy troszeczkę nie tak do końca jak pełnosprawni, to no i będzie trudne, ale trzeba się uczyć. Proszę zauważyć, w takiej pozycji uderzenie w ten sposób w uszy, nie będę już się powtarzał, jest
O, przeszło piaty.
nie? Tu. Teraz uderzenie było na tej zasadzie, że ja mogę, to jest kung fu akurat, że od razu kciukami. Oczywiście jest ta instytucja obrony koniecznej. Tu trzeba uważać, żeby nie przesadzić, żeby to było adekwatne do sytuacji zagrożenia. Więc ja tak może dla waszej ciekawości pokazuję, jak to wygląda. Uderzenie tu w ten sposób powoduje, że będzie wstrząs i przeciwnik może nas puścić. To już jest bardziej ekstremalna sytuacja, jeszcze raz. Ważne jest to w momencie, jak on chwyta, zaskoczenie, prawda? Później można, o, ja na przykład bym uderzył kolanem w udo, bo to jest ból. O, tu, w udo jest ból. Albo tak. Chwycił, raz, dwa, ua, ua, i w nóżkę, nie? Bo tutaj będzie ciężko wam zrobić rzut, ale trzymając go w ten sposób, Seba, dawaj ta noga. Tu, <laughs> Kaziu miał, o. Uderzenie w ten sposób powoduje. Później jest co? W dół, w dół, w dół, rzut, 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 rzut.
A, bachorek.
<laughs> Jeszcze raz. Rzutów nie robimy. A na pewno można tu. Teraz z ciekawości podaję różne wersje. Jest uderzenie w te miejsce pod żebra. Jest z kung fu mały smok. O, tu można uderzyć. Wejść, wejść. Tu jest te tutaj sobaki obrót. I teraz no, judocy robią rzut, nie? On by tu zrobił rzut. Wewnętrzne podcięcie duże.
I nie ma szans. Jeśli chodzi o judo, nie ma opcji. No my musimy to poważnie. Raz! O, w ten sposób to jest bardzo mocne uderzenie. Tak samo tu, jak się uderzy, jakby się miało dwa kamienie, prawda? Uf, raz, o, tu. Tak, tak, Gienek. Dokładnie, w ten sposób, albo obniżenie środka ciężkości i wiatr. Tu. On wtedy rozluźni i można po prostu puścić. Jeżeli bym nie puścił i znowu jest to w ten sposób, nie? I ty, ty, ty. Młoteczek. Dobra.
Na każdym filmie jest Gienek.
Dziękuję.
Gienek jako trzeci aktor, także honorarium Dla Gienka się też należy, honorarium dla trzeciego aktora.
Brawo, brawo.